Drodzy bracia i siostry, w tych dniach liturgia wprowadza Kościół w wyjątkową fazę. Narasta oczekiwanie. Oczekiwanie, które swoją kulminację znajdzie za 2 tygodnie, w dzień Pięćdziesiątnicy. Bo to wtedy zabrzmią słowa modlitwy, modlitwy, która jest jednocześnie wyznaniem wiary i będzie brzmieć następująco. Boże, Ty przez misterium dnia dzisiejszego uświęcasz swój Kościół ogarniający wszystkie ludy i narody. Ześlij dary Ducha Świętego na całą ziemię i dokonaj w sercach wiernych tych cudów, które zdziałałeś w początkach głoszenia Ewangelii. Tak będzie Kościół modlić się swoją liturgią w dzień Pięćdziesiątnicy za 2 tygodnie. To na pewno słowa modlitwy ześlij dary Ducha Świętego, ale są też wyznaniem wiary. Wiary w co? Że mogą wrócić, ba, mogą wracać w życiu Kościoła nieustannie. Mogą wracać czasy dziejów apostolskich, że znowu może być tak, że dzieje apostolskie się dzieją. Dokonaj, Boże, tego, co zdziałałeś w początkach głoszenia Ewangelii. Wiele trzeba mieć wiary, by taką modlitwę w dzień Pięćdziesiątnicy wypowiedzieć. Ku takiej wierze Kościół wzrasta od Wielkanocy, od świąt Paschy, Paschy Jezusa Zbawiciela. I w takiej właśnie wierze święcimy dziś tych oto dwóch diakonów na prezbiterów w Kościele Bożym. Cuda, które, Panie Boże, zdziałałeś w początkach głoszenia Ewangelii. A przecież jednym z tych cudów zdziałanych mocą Ducha Świętego za czasów apostołów i Piotra, i Pawła, i Barnaby był gest święceń. Paweł i Barnaba głosili Ewangelię, pozyskali uczniów i w każdym kościele wśród modlitw i postów ustanowili im starszych, ustanowili im prezbiterów.
W tym krótkim sformułowaniu ustanowili im prezbiterów. Ordinascent illis presbyteros. W tych trzech słowach aż trzy tajemnice się kryją i wszystkie trzy potrzebne są nam dziś, aby zrozumieć tę niezwykłą liturgiczną tajemnicę, w której uczestniczymy. Tajemnica pierwsza. Ustanowili im starszych, bo ksiądz prezbiter ustanowiony jest w Kościele tak jak wtedy przez apostołów, tak dziś przez następców apostołów bywa ustanawiany. Dlatego to przecież już wczoraj, w piątkowy wieczór, w kaplicy Wyższego Seminarium Duchownego w Legnicy odbyła się ważna uroczystość. Ci dwaj diakoni uroczyście wyznali swoją wiarę w obecności świadków, wiarę apostolską. Wyznali wobec przedstawicieli Kościoła diecezji legnickiej. Potwierdzili deklarację dobrowolności przyjęcia święceń, złożyli przysięgę wierności nauczaniu Kościoła, przysięgę posłuszeństwa biskupowi, pragnienia trwania w celibacie. Tę wolę posłuszeństwa biskupowi wyznają także i dziś w obrzędzie święceń, bo ustanowieni są, tak jak wtedy, 20 wieków temu. Apostołowie i Paweł i Barnaba ustanowili im starszych. Posłuszeństwo wobec tych, którzy ustanawiają prezbiterów, to gest pewnej niezgody. Niezgody na swoje przyszłe egoizmy, na swoje przyszłe zachcianki. To wyrażenie już dziś dystansu wobec przecież tak często przychodzącej pokusy mówienia: moja misja to moje podwórko i mój plan na moje życie. Przez ten gest wyrażenia posłuszeństwa prezbiter mówi: chcę być ustanowiony. Tak jak to było na początku w Kościele Bożym, a nie sam siebie ustanawiać. Tajemnica druga. Ustanowili im prezbiterów, bo ksiądz dla ludu jest ustanowiony.
O powierzonym sobie ludzie, cząstce ludu Bożego myśli, o swojej wspólnocie myśli, jest jej oddany. I podobnie jak wśród świeckich katolików cenimy sobie mężów oddanych swojej rodzinie, tak samo, nie inaczej, wśród ustanowionych mężów bożych cenimy sobie tych, po których szczególnie widać, że zostali ustanowieni im, czyli wiernym, czyli parafianom, czyli członkom wspólnoty, że to ludowi służy kapłański celibat i kapłańska gotowość do pasterskiego posłuszeństwa. Jest też i tajemnica trzecia. Ustanowili im starszych, czyli prezbiterów. Zdarzyło się kiedyś, że święty Jan Paweł II powrócił do tej pięknej, biblijnej nazwy starsi wspólnoty. Tak napisał w adhortacji Pastores Dabo Vobis. Życie duchowe sprawujących posługę kapłańską w Nowym Testamencie powinna cechować ta postawa, jaką jest służba ludowi Bożemu, w wolności od wszelkiej pychy i od pragnienia, by panoszyć się w powierzonej im owczarni. Służbę tę należy pełnić z oddaniem, po Bożemu i chętnie. W ten sposób sprawujący posługę starsi wspólnoty, czyli prezbiterzy, będą mogli stać się wzorem dla Bożej Owczarni, powołanej z kolei do przyjęcia na siebie wobec całego świata kapłańskiej postawy służby na rzecz pełni ludzkiego życia i pełnego wyzwolenia. Sprawujący posługę starsi wspólnoty, czyli prezbiterzy. A jeśli starsi, to także ci, którzy nabyli doświadczenia w modlitwie, w liturgii, nabyli doświadczenia w przebywaniu z Panem Jezusem, wiedzą, do czego służy i cisza modlitewna, i modlitewne uwielbienie, wiedzą, do czego służą zaproszenia do sakramentów i w jakim kierunku prowadzi Słowo Boże. Takie doświadczenia mają, takich doświadczeń nabyli, gdyż są starszymi w wierze, starszymi w ludzie Bożym.
8 miesięcy temu papież Franciszek przekazał Kościołowi ważną wskazówkę. Gdzie przede wszystkim szukać prawdy o Kościele? Powiedział tak. Pierwszy i najważniejszy podręcznik eklezjologii, czyli nauki o Kościele, to Księga Dziejów Apostolskich. Uczcie się więc i bracie Krzysztofie, i bracie Arturze, uczcie się z dziejów apostolskich. Uczcie się dziś. Uczcie się całe życie. Uczcie się z Księgi Dziejów Apostolskich, jak ma wyglądać życie prezbitera, aby było zgodne z sercem Bożym. Pastores dabo vobis secundum cor meum. A w dziejach apostolskich, tak, to właśnie ta scena, z której fragmenty dziś usłyszeliśmy. Tam właśnie napisano, że Paweł z Miletu posłał do Efezu i wezwał starszych Kościoła. Ci przybyli do niego, on do nich przemówił. Uczcie się tak właśnie życia kapłańskiego w jedności z episkopatem, w jedności z diecezjalnym prezbiterium. Uczcie się też wzorowania na wielkich świętych Kościoła. To też nauka dziejów apostolskich, kiedy apostoł mówił: wiecie, jakim byłem wśród was od pierwszej chwili, w której stanąłem w Azji. Uważajcie na samych siebie, uważajcie na całe stado, nad którym Duch Święty ustanowił was biskupami. Apostoł na siebie wskazał jako ucznia Pana Jezusa. Duch Święty na tylu świętych i błogosławionych wskazał w historii Kościoła. Uczcie się wzorowania na wielkich postaciach świętych kapłanów całej kościelnej historii. Uczcie się też, że Kościół nie jest jakiś mój prywatny, ale Boży. Byście kierowali Kościołem Boga, powiedział apostoł. To przede wszystkim Jego, Boży Kościół. A na drugim miejscu nasz, bo do Niego jesteśmy zaproszeni i do Niego włączeni, abyście Kościołem Boga kierowali. Ze spotkania W Milecie możemy też nauczyć się, że sednem życia kapłańskiego jest tajemnica ciała i krwi pańskiej. Tak dobitnie dopowiedział apostoł, byście kierowali Kościołem Chrystusa, który On nabył własną krwią. To dlatego tajemnica ciała i krwi pańskiej będzie wracać w waszym życiu codziennie. W tajemnicy Eucharystii będziecie powtarzać słowa Pana Jezusa, że to On tej nocy, której był wydany, wziął chleb, że to On tej nocy, której był wydany, wziął kielich, bo Kościół Chrystusa nabył On własną krwią. Uczcie się też z dziejów apostolskich. To jest nasz podręcznik, że trzeba być gotowym na czasy kryzysu i na wichry przeciwności. Ci wszyscy, którzy mają nierealistyczne i romantyczne wyobrażenie Kościoła pierwotnego, ci wszyscy powinni często słyszeć dziedzictwo apostoła Pawła. Wiem, że po moim odejściu wejdą między was wilki drapieżne, nie oszczędzając stada. Także wśród was samych powstaną ludzie, by głosić przewrotne nauki, by pociągnąć za sobą uczniów. Podzielił się apostoł tą wiedzą, żeby przygotować na czasy trudne, czasy kryzysu, na wichry przeciwności. Wiąże się to z kolejną nauką, by nauczać w porę i nie w porę, znowu na siebie samego wskazał apostoł, mówiąc: czuwajcie, pamiętając, że przez 3 lata we dnie i w nocy nie przestawałem ze łzami upominać każdego z was. Zaraz obok dodał, nie tylko przez 3 lata i nie tylko we dnie i w nocy, ale jeszcze publicznie i po domach. A więc i w liturgii, a więc i w liturgicznym spotkaniu Kościoła, ale także przy tylu innych okazjach wspólnot, grup, stowarzyszeń, czy całkiem po prostu spotkań wierzących ludzi, publicznie i po domach, we dnie i w nocy. Nie przestawałem ze łzami upominać każdego z was. Jakże ważna nauka następna, kiedy apostoł przypomniał tym, którzy są starszymi w Kościele, gdzie mają szukać światła i mocy. Polecam was Bogu i Słowu, Słowu Jego łaski, władnemu zbudować i dać dziedzictwo ze wszystkimi świętymi.
Liturgia godzin, która towarzyszy życiu księdza, to przecież nic innego jak seria fragmentów ze Starego Testamentu, z Nowego Testamentu, a jeśli jakieś inne fragmenty dodano w godzinie czytań, to tylko po to, by nam przypomnieć, jak w historii Kościoła Słowo Boże odzywało się echem w sercach wielkich świadków wiary w moc Bożego Słowa. Polecam was Słowu Jego łaski. To przecież echo z kolei tego, co sam Pan Jezus powiedział. Jeśli moje słowo zachowali, to i wasze będą zachowywać. Jeśli wy słowo Jezusa zachowacie, to wtedy wasze słowo też będzie w sercach ludu Bożego, któremu będziecie głosić, przechowane. I uczcie się nieustawania w modlitwie, bo apostoł Paweł nie tylko pouczył, ale upadł na kolana i modlił się razem ze wszystkimi. Tak, to ten sam tekst z Dziejów Apostolskich, gdzie umieszczone są też te słowa Chrystusa, że więcej szczęścia jest w dawaniu, aniżeli w braniu. Bo pewnie w braniu, gromadzeniu, magazynowaniu swoich majętności i doświadczeń, no też trochę jakiegoś szczęścia bywa. Dlatego jest to taką pokusą. Ale przypomniał Pan Jezus i apostoł Paweł za nim, że więcej szczęścia jest w dawaniu, aniżeli w braniu. W dawaniu czasu. Ksiądz Stanisław Orzechowski, wielki duszpasterz Wrocławia, doczekał się i takiego określenia. Ksiądz, który rozdał życie. Rozdawał godziny, dni, tygodnie, miesiące, lata. Rozdawał czas, rozdawał siebie, życie rozdał. Bo więcej szczęścia jest w dawaniu, aniżeli w braniu. Drodzy bracia i siostry, to właśnie znaczą słowa, że pierwszym i najważniejszym podręcznikiem eklezjologii jest Księga Dziejów Apostolskich. Także pierwszym i najważniejszym podręcznikiem tego, co to znaczy przyjąć święcenia w Kościele. A jeśli tak było na samym początku, w pierwszym wieku, kiedy i Piotr, i Paweł, i Barnaba żyli, działali, głosili, To możemy naszą liturgią już dziś, jak gdyby uprzedzając Pięćdziesiątnicę, modlić się: Boże, ześlij dary Ducha Świętego na całą ziemię i dokonaj w sercach tych oto wiernych tych cudów, które zdziałałeś w początkach głoszenia Ewangelii.